Muszę, bo się uduszę. Muszę wam się pochwalić czymś. Przyszły do mnie trzy boksy żywej skały z Indonezji dzisiaj. Zobaczcie, ta skałka praktycznie nic nie waży. Bez kitu. To jest, to jest miazga, to, to praktycznie nic kompletnie nie waży. Tu tak samo. Tu. To jest petarda. Zobaczcie sobie, jaka półeczka elegancka. Czy ona jakoś tak specyficznie śmierdzi? Nie powiedziałbym. Wręcz bym powiedział, że tu elegancko. Tam jakieś resztki w środku koralowców. Jak widzicie, może, może uda się zbliżyć. O, tu. Ja pierdziu. Ja jeszcze przyznam się szczerze, za mojej kadencji nie miałem żywej skały możliwości zamówić sobie z Indonezji. Tu jakiś glon. Baja. Idę wrzucić do wody, momencik, zaczekajcie. Ale jestem podjarany bez kitu. Ja nie podejrzewałem, że trochę kamieni, które przylecą gdzieś do mnie z drugiego końca świata, sprawi mi tyle radości, bo ogólnie myślałem, że no, żywa skała, żywa skała. No mity jakich wiele, ale to... I to jest skała, która nie jest płukana gdzieś tam już w dejongu w akwariach, tylko jest to skała, która jeszcze kilka dni temu była w morzu. Glony wapienne. Masakra po prostu. Zobaczcie. Zobaczcie tylko to. Ciekawy jestem, kiedy mnie coś upierdzieli. Dobra, lecę wrzucić. O, Asterina na górze, ale nie będę już się wracał. Coś wspaniałego. Słyszałem tyle opowieści o e, wszelkiego rodzaju betonach wysyłanych z Indonezji, o oszustwach. Bałem się trochę zamówić, ale kto nie ryzykuje, szampana nie pije. To wszystko jest tak leciutkie. O! I mamy diabła pierwszego. Dzikus. Zaraz wam go pokażę. Mam nadzieję, że mnie nie utnie. Za momencik tylko odłożę tą skałkę. Przeżywacie to razem ze mną, bo dla mnie to takie coś jest mega emocjonujące.
A, gdzieś mi się schował. Ciekaw jestem, po co ten worek włożyli. Aha, dobra, dziurawy cały. Wilgoć. To też nic kompletnie to nie waży. Gruz od razu przerzutkę robię do, do sampa. Niech to daje trochę biologii. Tu patrzcie, to samo. I to kurde nic nie waży. W porównaniu z tymi betonami wszelkiego rodzaju, które przychodzą, to to jest tak lekkie, że to się w głowie nie mieści. Tu. Zobaczcie te porosty, to wszystko. Ciekaw jestem, co będzie za kilka dni. Sami pewnie jesteście ciekawi, jak będzie wyglądała aktualizacja. Ja na razie to wrzucam do takiego zbiornika, gdzie, gdzie będzie się to płukało wszystko. Mam nadzieję, że to wybuchnie. Mam nadzieję, że to wszystko wykwitnie. Będę miał możliwość zobaczyć, jak to kiedyś dinozaury typu kolega Holzer, jak, jak oni to przeżywali, to dojrzewanie, to wszystko. Miazga, po prostu miazga, zobaczcie. I to waży, już wam powiem dokładnie, takie coś waży czterdzieści deko. I to niecałe czterdzieści deko. Masakra. Nic po mnie jeszcze nie łazi, ale jak to już bąbluje. No, coś czuję, że z tego to będzie fajna impreza. Wieloszczet pierwszy wyleciał, a ja sobie bez rękawiczek jak zwykle działam. Super. Proszę. To nie jest Mitrax, to jest dzikus. Wyciągnąłem go z tego boksa. Dobra, idę go wrzucić do skały, skoro z nią przyszedł, to niech z nią siedzi. Dla mnie miazga. Dla mnie po prostu miazga. Kolejny. Zobaczcie. Widzicie? To jest żywa skała. Mam tego sześćdziesiąt, nie, osiemdziesiąt chyba kilo, czy jakoś tak. Nie pamiętam, musiałbym spojrzeć w dokumenty transportowe, ale jest tego sporo.
Więc jeżeli ktoś będzie chciał wzbogacić, że tak powiem, florę i faunę u siebie w akwarium, to jak najbardziej zapraszam. Nie wiem, czy puścili nam taki, no kurde, przecież to praktycznie nic nie waży. Zobaczcie, jaka bryła wielka. A to praktycznie nic nie waży. Super, ja jestem zachwycony. Zobaczymy, do kiedy ten zachwyt się utrzyma i czy faktycznie ta skała da tyle radości, ile mówią, że daje. Jeszcze dwa boksiwa, ale już wam nie będę głowy zawracał. Powybieram ten gruz za chwilkę, bo dla mnie petarda. W razie czego adres znacie. Pozdrawiam.